piętnastego grudnia w magicznej atmosferze Świąt Bożego Narodzenia odbyła się Wigilia w Polickim Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Studenci uniwersytetu wraz z zaproszonymi gośćmi ze Starostwa Powiatowego i Urzędu Miejskiego, a także z przyjaciółmi z różnych środowisk mieli niecodzienną okazję obejrzeć jasełka w wykonaniu dzieci i młodzieży ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer dwa w Policach.
Jestem Melchior, król Zachodu. Ujrzałem na niebie jasną gwiazdkę i poszedłem, aby powitać święte dziecko. A oto mój dar, pachnące kadzidło.
Historia narodzin Jezusa w stajence betlejemskiej przekazywana jest od ponad dwóch tysięcy lat. Zawsze ta sama i zawsze wzruszająca, tym bardziej gdy odtwarzają ją dzieci. Kapłan, który uczestniczył w Wigilii, podkreślił znaczenie Narodzenia Pańskiego, przerażenie Heroda, któremu wmawiano zdetronizowanie przez narodzonego nowego króla i który w konsekwencji zarządził rzeź niewiniątek. Potem były już tylko życzenia podczas łamania się opłatkiem i kolacja wigilijna, a na niej, jak to zwyczajem polskim bywa, nie mogło zabraknąć czerwonego barszczu z uszkami, śledzia, ryby po grecku czy sałatki. Ze słodkości królował piernik, makowiec i sernik. Najważniejsza była atmosfera ciepła, spokoju i życzliwości.